Przedstawiamy autorską integrację systemu ERP BPSC z platformą CRM Bitrix24. Dzięki temu połączeniu w systemie BPSC możliwa stała się pełna automatyzacja procesów biznesowych oraz wdrożenie rozwiązań opartych na sztucznej inteligencji. Dzięki integracji informacje o produktach, kontrahentach, zamówieniach, fakturach, stanach czy dokumentach magazynowych mogą być synchronizowane w czasie rzeczywistym. Wdrażamy Bitrix24 ze względu na kompleksowe środowisko pracy online, w którym wiele usług i narzędzi dostępnych jest w jednym miejscu. Moduł CRM Bitrix24 to centrum wiedzy o klientach. Na profilu klienta do dyspozycji użytkowników dostępne są różnego rodzaju pola pozwalające w pełni dostosować opis klienta do potrzeb firmy. Wprowadzone informacje mogą być wykorzystywane przez system do generowania kampanii marketingowych, tworzenia dynamicznych treści w dokumentach czy uruchamiania automatyzacji w procesach. W zakładkach profilu dostępna jest pełna historia wszystkich zamówień klienta wraz z przypisanymi do nich projektami, jeśli takie powstały w trakcie realizacji. Zamówienia mogą również być automatycznie powiązane z dedykowanym zasobem dyskowym, który przechowuje wszystkie powiązane pliki od ofert i umów po dokumentację projektową i materiały robocze. Zakładki zawierają również wykaz wystawionych faktur i ofert handlowych wraz z ich aktualnym statusem. Na profilu dostępna jest również lista zawierająca dane kontaktowe pracowników klienta, z którymi utrzymujemy relacje biznesowe. Na osi czasu zapisane są wszystkie aktywności z daną osobą, od realizowanych zadań i wymienianych dokumentów po kontakty prowadzone wszystkimi dostępnymi kanałami komunikacji. Komunikacja z klientem może być prowadzona bezpośrednio w systemie CRM. Wbudowany asystent AI wspiera użytkownika w tworzeniu wiadomości, pomagając w szybkim formułowaniu treści, co znacząco oszczędza czas pracy. System umożliwia tworzenie własnych asystentów dostosowanych do konkretnych zadań i stylu pracy.
Sztuczna inteligencja wspiera nas także w rozmowach telefonicznych. System automatycznie zapisuje przebieg rozmowy, analizuje jej treść i ocenia działania handlowca zgodnie z wcześniej zdefiniowanym scenariuszem i celami, dając możliwość doskonalenia pracy zespołu sprzedaży. AI przygotowuje również krótkie podsumowanie rozmowy, które automatycznie zapisywane jest na karcie deala. CRM umożliwia bezpośrednią obsługę połączeń telefonicznych bezpośrednio z poziomu karty klienta lub karty deal. Podczas rozmowy wyświetlane są najważniejsze dane o rozmówcy. System dzięki wbudowanym narzędziom analitycznym przetwarza zebrane informacje o kontaktach z klientem i przedstawia je w formie interaktywnych raportów. Bitrix24 dostępny jest również w wersji mobilnej, zapewniającej szybki dostęp do kluczowych informacji w terenie. Użytkownik może prowadzić czaty z innymi pracownikami firmy. Aplikacja zapewnia także dostęp do asystentów AI, zadań, kalendarza oraz aktualnie prowadzonych tematów sprzedażowych. Wszystko w jednym wygodnym miejscu. CRM umożliwia elastyczne zarządzanie całym procesem sprzedaży. Uprawnieni użytkownicy mogą swobodnie dostosowywać etapy do specyfiki swojej organizacji. Każdy etap procesu może być wsparty automatyzacją, a wbudowany kreator pozwala definiować różnorodne warunki i scenariusze działań, dzięki czemu CRM potrafi dynamicznie reagować na określone zdarzenia. Dodatkowo poszczególne procesy można łączyć ze sobą w tak zwane tunele, zapewniając płynne przejścia między kolejnymi etapami pracy, na przykład między sprzedażą a realizacją zamówienia, organizacją dostaw czy obsługą posprzedażową i serwisem. Dzięki temu cały cykl obsługi klienta staje się spójny, zautomatyzowany, usprawniając pracę i eliminując powtarzalne czynności.
Jak taki zautomatyzowany proces może działać w praktyce? Nasz przykładowy scenariusz zakłada wizytę klienta w salonie, podczas której sprzedawca pozyskuje informacje na temat jego oczekiwań. Po zakończonym spotkaniu uruchamiany jest zautomatyzowany proces przygotowania oferty i kontaktu z klientem. Obsługa salonu, oprowadzając klienta po ekspozycji, zbiera informacje na temat jego oczekiwań, wpisując je następnie do CRM. Po spotkaniu sprzedawca dodaje krótką notatkę głosową.
Przygotować ofertę na szarą kanapę z możliwością składania, niewielką, można dorzucić niewielki rabat, bo to stały klient.
Notatka zostaje przetworzona przez sztuczną inteligencję. Przygotowana w CRM automatyzacja wysyła maila do klienta z podziękowaniem za spotkanie. Generuje także zadanie dla handlowca na przygotowanie oferty. W treści wysłanej wiadomości znajduje się link do krótkiej ankiety, w której klient może ocenić jakość obsługi oraz podzielić się swoimi uwagami dotyczącymi wizyty w salonie. Po wypełnieniu ankieta wraz z wystawioną oceną jest automatycznie zapisywana w systemie CRM. Na podstawie wszystkich zebranych opinii system wylicza średnią ocen, w tym przypadku dla konkretnego pracownika, pozwalając w prosty sposób monitorować poziom satysfakcji klientów i jakość obsługi. Sprzedawca realizuje przydzielone w systemie zadanie i przygotowuje ofertę dla klienta. Z katalogu produktów wybiera odpowiedni mebel oraz dolicza usługę transportu. Zamknięcie zadania dzięki wbudowanej automatyzacji powoduje wygenerowanie oferty wraz z wysłaniem jej mailem do klienta. Klient po zapoznaniu się z otrzymaną ofertą może ją za pośrednictwem przesłanego w wiadomości linku zaakceptować jednym kliknięciem. Akceptacja oferty automatycznie zmienia status procesu na kolejny etap, na którym sprzedawca uzupełnia szczegóły dotyczące terminu oraz miejsca dostawy zamówienia.
System automatycznie wysyła do klienta potwierdzenie przyjęcia zlecenia, zapewniając mu pełną informację o dalszych krokach realizacji. W momencie kontaktu telefonicznego ze strony klienta sprzedawca ma możliwość wyboru skryptu AI wspierającego go podczas rozmowy. Widzi on także wszystkie najważniejsze informacje o rozmówcy i za pomocą jednego kliknięcia może przejść do szczegółów zamówienia, aby szybko udzielić klientowi interesujących go informacji. Po zakończeniu rozmowy zostaje ona zapisana w systemie CRM. CRM Bitrix24 to również potężny system analityczny. Dostępne raporty pozwalają monitorować realizację planów sprzedażowych, analizować skuteczność działań oraz porównywać wyniki i konwersje poszczególnych handlowców. Dodatkowo zobaczysz, jak działania marketingowe przekładają się na sprzedaż i jaki jest rzeczywisty zwrot z inwestycji w marketing. Do Twojej dyspozycji dostępny jest również kreator BI, który umożliwia budowę zaawansowanych pulpitów analitycznych w pełni dopasowanych do Twoich potrzeb. Kreator pozwala określać, jakie dane mają być prezentowane oraz w jaki sposób, wykorzystując różnego rodzaju wykresy, tabele czy zestawienia graficzne. Dzięki temu każdy użytkownik otrzymuje spersonalizowany pulpit nawigacyjny, na którym śledzi dokładnie te dane, które są dla niego najistotniejsze. Doświadczenie naszego zespołu pozwala na integrację Bitrix24 z różnymi rozwiązaniami, w tym systemami ERP i modelami sztucznej inteligencji. Przykładem może być obsługa wiadomości e-mail zawierających zamówienia. Sztuczna inteligencja w momencie nadejścia zamówienia automatycznie tworzy w CRM nowy deal. Do rekordu dołączane są dane klienta, oryginalny dokument oraz lista zamawianych produktów zaczytywanych według cennika kontrahenta. Dzięki integracji zamówienie pojawia się również w systemie ERP z kompletem niezbędnych informacji gotowe do dalszej realizacji.
Możemy także w oparciu o dane z różnych systemów IT zbudować inteligentnych asystentów AI udzielających poprzez czat Bitrix24 odpowiedzi potrzebne pracownikowi w pracy na danym stanowisku. Na przykład aktualnych stanów magazynowych, statusów płatności, realizacji zamówień czy prognoz sprzedaży. Wszystko bez czasochłonnych raportów, sprawdzania wielu systemów czy potrzeby angażowania współpracowników innych działów. Dzięki rozbudowanemu API możliwe jest tworzenie indywidualnych aplikacji, które INOQ buduje bezpośrednio w środowisku Bitrix24, dzięki czemu użytkownicy pracują w jednym spójnym ekosystemie. Przykładem takiego rozwiązania jest moduł do zarządzania nieobecnościami, który po integracji z systemem kadrowym automatyzuje elektroniczny obieg wniosków urlopowych oraz udostępnia paski płacowe. Dzięki integracji informacja o ilości dni urlopowych dostępnych dla pracownika jest synchronizowana między systemami. Pracownik ma możliwość złożenia wniosku urlopowego z poziomu aplikacji mobilnej. Aplikacja blokuje możliwość wnioskowania o urlop ponad dostępny budżet. Złożenie wniosku uruchamia workflow w Bitrix24 przekazujący petycję do przełożonego. Przełożony otrzymuje powiadomienie o złożonym wniosku na czacie wraz z linkiem do akceptacji. Po zaakceptowaniu wniosku dane synchronizują się w systemie kadrowym, pracownik otrzymuje powiadomienie o decyzji na czacie, budżet dostępnych dni zostaje uaktualniony na grafiku w Bitrix24. Każdy pracownik w aplikacji może pobrać również informacje o składnikach płacowych. W tym celu wybiera miesiąc, za który dane mają zostać wygenerowane. Do otwarcia pliku potrzeba wprowadzić indywidualne hasło. Jaki jest koszt takiego systemu? Ceny aplikacji zaczynają się od niespełna 8 zł netto za użytkownika miesięcznie przy planie w chmurze dla 100 osób. Dla większych organizacji cena jest jeszcze bardziej atrakcyjna. System dostępny jest także w wersji serwerowej. Również w tym przypadku zarówno jednorazowa cena licencji, jak i miesięczny koszt utrzymania liczony w złotówkach stanowią jedną z najbardziej konkurencyjnych ofert na rynku.
Dodatkowo, bez żadnych zobowiązań oferowany jest 30-dniowy bezpłatny okres testowy. W tym czasie zapewnimy Ci wsparcie w poznaniu możliwości systemu. Skontaktuj się z nami i oceń wartość Bitrix24 w praktyce.